Dziękuję bardzo za ciepłe przyjęcie i za pamięć naszych wcześniejszych spotkań. To jest bardzo miłe. Czcigodny ojcze dyrektorze, czcigodny ojcze rektorze, szanowna pani dziekan, szanowni goście i słuchacze, drodzy studenci. Dwa pojęcia w tym tytule mojego wystąpienia są kluczowe. Pierwsze pojęcie to jest koordynacja, a drugie pojęcie, które brzmi tak troszkę tajemniczo, to jest pułapka płynności. Jeśli sięgnę w historię 10-20 lat wcześniej, kiedy wykładaliśmy makroekonomię z koleżankami i kolegami i kiedy wykładając taki tajemniczy model ISLM mówiliśmy o funkcji popytu na pieniądz i dochodziliśmy do momentu, kiedy ta funkcja wypłaszczała się przy niskich stopach procentowych, mówiliśmy, że to jest pułapka płynności. I właściwie na tym kończyliśmy. Dlaczego? Dlatego, że przez ten długi okres mieliśmy wysokie stopy procentowe. Zachowanie się popytu na pieniądz przy niskich, nie mówiąc już ujemnych stopach procentowych, to był w gruncie rzeczy koncept czysto teoretyczny. Ale jak widzimy, życie napisało inny scenariusz i o tym chciałem troszeczkę szerzej powiedzieć. Jeszcze zanim przejdę do rozwikłania tajemnicy pułapki płynności, to należałoby powiedzieć, dlaczego ta koordynacja polityki fiskalnej i pieniężnej jest tak ważna. Otóż mianowicie wzajemne relacje pomiędzy polityką fiskalną i pieniężną wynikają z rozbieżności celów, które realizują rządy i banki centralne. Podczas gdy priorytetem rządu jest wzrost gospodarczy przy niskim bezrobociu, priorytetem banku centralnego jest niska inflacja. Ze swej natury cele te są sprzeczne ze sobą. Forsowanie przez rząd wysokiego wzrostu jest proinflacyjne, natomiast restrykcja monetarna zastosowana przez bank centralny w celu ograniczenia inflacji działa antywzrostowo. W realiach ekonomicznych występują więc różnorodne schematy kombinacji polityki fiskalnej i monetarnej. I owe kombinacje określamy takim pojęciem policy mix. Przejdźmy teraz do pułapki płynności.
Ten termin został wykorzystany przez Johna Maynarda Keynesa do opisu reakcji popytu na pieniądz, jeśli stopy procentowe zbliżają się do zera. Standardowy związek między stopą procentową a popytem na pieniądz ma charakter odwrotnie proporcjonalny. To znaczy im wyższa stopa procentowa, tym niższy tak zwany spekulacyjny popyt na pieniądz, czytaj płynność, i odwrotnie. Dzieje się tak dlatego, proszę Państwa, że stopa procentowa staje się alternatywnym kosztem przetrzymywania gotówki. Jest sprawą naturalną, że jeżeli mamy w gospodarce wysokie stopy procentowe, to stanowi to silny bodziec do tego, aby uciec od gotówki, czyli zmniejszyć popyt na pieniądz i gotówkę zamienić na obligacje lub dobrze oprocentowany depozyt. Trzymanie gotówki przy wysokich stopach procentowych po prostu zbyt dużo nas kosztuje. Im wyższa stopa procentowa, tym wyższa strata z trzymania gotówki w postaci niezrealizowanego zysku z obligacji lub depozytu. No a co dziać się będzie z popytem na pieniądz, jeśli stopy procentowe zaczną spadać i zbliżać się do zera, nie mówiąc już o wartościach ujemnych? Z taką sytuacją mamy już do czynienia od dłuższego czasu w wielu krajach. To jest ten nowy scenariusz. A w Polsce od kilku miesięcy. W środowisku bankowości centralnej pojawiła się nawet taka nowa sentencja low for long, czyli nisko na długi okres. Czytaj, będziemy mieli do czynienia ze zjawiskiem niskich stóp procentowych przez długi okres. I popyt na pieniądz w sytuacji low for long staje się wówczas wysoce elastyczny. Co to oznacza? Oznacza to, że niezależnie od tego, ile gotówki wpompuje bank centralny do gospodarki, ta gotówka będzie przetrzymywana w postaci bieżącej płynności, ale uwaga, w kieszeniach podmiotów. Nie będzie ona zamieniana na inne formy aktywów, na przykład na przyrost depozytów w banku lub zakup obligacji. Portfel aktywów będzie jednoimienny, można powiedzieć, a jego imię to gotówka, co oznacza, że zaniknie spekulacyjny popyt na pieniądz. I taką oto sytuację doskonale elastycznego popytu na pieniądz nazwał John Maynard Keynes właśnie pułapką płynności. Właściwie to określenie ukuł jego współpracownik Dennis Robertson.
Dlaczego tak się może stać? Czyli dlaczego ta gotówka będzie magazynowana w skrytkach i kieszeniach podmiotów sfery realnej? Powodów może być kilka. Ja wskażę na trzy. Pierwsza sprawa to jest tak. Przy zerowym oprocentowaniu depozytów ponosimy koszty utrzymywania rachunków bankowych. A więc lepiej się opłaca zlikwidować rachunek i oszczędności przechowywać w domu w gotówce. Drugi powód jest taki, że jeśli formalne względy wynikające z reguł systemu płatniczego wymagają do realizacji transakcji konta bankowego, to wówczas będziemy utrzymywać minimalny poziom oszczędności związany z naszym popytem transakcyjnym. I w końcu trzeci powód, najważniejszy, który już jakby zmierza do uzasadnienia konkluzji. Mianowicie podmioty na podstawie oceny sytuacji bieżącej kształtują swoje oczekiwania na przyszłość i w zależności od charakteru tych oczekiwań podejmują realne decyzje. Można powiedzieć, że kluczem do wyjaśnienia pułapki płynności są właśnie oczekiwania. A jakie są te oczekiwania, jeśli podmioty w dłuższym okresie stoją w obliczu bardzo niskich stóp procentowych? Przypadek dzisiejszy. Otóż jeśli stopy procentowe osiągną poziom zero, zupełnie naturalnym stanem jest pewność, że już niżej spaść nie mogą. Wykluczamy tutaj oczywiście racjonalność stóp ujemnych. Więc jeśli tak, to znika oczekiwanie na ich spadek, a pojawia się oczekiwanie graniczące z pewnością, że w którymś momencie zaczną stopy procentowe wzrastać. Nieznany jest tylko moment odbicia. W rezultacie więc powszechnym wśród wszystkich podmiotów w całej gospodarce staje się oczekiwanie na wzrost stóp procentowych. Podkreślam, nie wiadomo tylko, kiedy ten moment nastąpi. Jeśli stopy procentowe będą na pewno wzrastać, to na pewno ceny obligacji będą spadać. Jest taka zależność, obligacja to jest papier o stałym dochodzie, a zatem rentowność zależy od ceny zakupu na rynku wtórnym. Jakiż zatem byłby sens kupowania obligacji na rynku wtórnym dzisiaj przy zerowej stopie procentowej, skoro wiadomo na pewno, że ich cena będzie spadała, cena obligacji? Lepiej poczekać i kupić papier taniej. To oczywiste.
Nie dziwi więc w takiej sytuacji fakt, że podmioty zatrzymują gotówkę i nie zamieniają jej na obligacje. Transakcja taka byłaby z góry obciążona pewnością straty, a zatem niezależnie od tego, ile gotówki i jakim kanałem wpłynie ona do gospodarki, zostanie zawsze zdeponowana w jednym miejscu, to jest w kieszeniach lub domowych skrytkach realnych podmiotów. Tym samym zanika spekulacyjny popyt na pieniądz. No i teraz dochodzimy do kolejnej kwestii, kolejnego pytania. Czy możemy powiedzieć, że w warunkach polskich po obniżce stóp procentowych do poziomu 0,1% wystąpiły przesłanki takiej właśnie pułapki płynności? W tym celu, żeby pokazać albo w jakiś sposób zilustrować to zagadnienie i spróbować odpowiedzieć na to pytanie, to spójrzmy na ten oto wykres. Mianowicie mamy tutaj różne kolory, które pokazują różne lata. W latach 2015 do 2019 zachowanie gotówki w obiegu na przestrzeni każdego roku od samego początku jest właściwie regularne. Co dzieje się z gotówką w momencie wystąpienia lockdownu i kryzysu pandemicznego, czyli od marca? No, dzieje się to zjawisko, które pozwala nam powiedzieć albo stwierdzić, że możemy mówić o swego rodzaju pułapce płynności w naszych warunkach. A zatem powstały pewne okoliczności, które wymagają reakcji ze strony polityki gospodarczej, w tym w szczególności ze strony polityki pieniężnej. No i teraz pojawia się pytanie, jakie są konsekwencje takiej sytuacji? Otóż te konsekwencje mają wymiar mikroekonomiczny i o tym wymiarze mikroekonomicznym już wspominałem, omawiając tę możliwość wyboru mikropodmiotów zatrzymać gotówkę czy przejść na obligacje, czy też inne aktywa. Ale o wiele ważniejsze są tak zwane konsekwencje o charakterze makroekonomicznym, ponieważ pułapka płynności determinuje charakter skuteczności polityki pieniężnej. I tu jest clue problemu, jeśli chodzi o dywagację na temat polityki pieniężnej, właśnie w kontekście tej sytuacji, którą Państwo widzicie na ekranie. Narodowy Bank Polski w odpowiedzi na lockdown w krótkim czasie obniżył stopy procentowe prawie do zera i tym samym wykorzystał w pierwszej fazie ten instrument polityki pieniężnej. No ale co się stało? Jednakże możliwości tego instrumentu z chwilą zbliżenia się stóp do zera po prostu wyczerpały się.
Należało więc szukać alternatywnych sposobów realizacji polityki pieniężnej i jej koordynacji z polityką fiskalną. Odpowiedzią praktyki na ten splot okoliczności jest ze strony polityki pieniężnej, to określenie już padło, tak zwane luzowanie ilościowe, natomiast ze strony polityki fiskalnej zwiększenie roli wydatków rządowych. Przed momentem na ten temat szerzej mówił dr Guzikowski. I przejdźmy teraz w tym ostatnim fragmencie wystąpienia na grunt polski. Z teoretycznego punktu widzenia można mówić o różnych modelach koordynacji polityki pieniężnej i fiskalnej. Jeden z tych modeli, jeśli się odniesiemy do polskich uregulowań prawno-instytucjonalnych, znajduje swoje umocowanie w następującym zapisie konstytucyjnym. Cytuję. Centralnym Bankiem Państwa jest Narodowy Bank Polski. Kropka. Przysługuje mu wyłączne prawo emisji pieniądza oraz ustalania i realizowania polityki pieniężnej. Podkreślam, prawo wyłączne. To znaczy, że w tym modelu zakłada się pełną autonomię Narodowego Banku Polskiego i niezależność od administracji rządowej, a kooperacja ma charakter następczy, czyli ex post. Bank centralny ustala cel inflacyjny i na podstawie własnych prognoz inflacji dostosowuje do tego celu wysokość stopy procentowej. Ta stopa procentowa staje się zewnętrznym parametrem fiskalnych decyzji rządu. Czyli o koordynacji ex post mówimy więc wówczas, kiedy wzajemne dostosowania decyzji w zakresie polityk fiskalnej i pieniężnej następują w odpowiedzi na wcześniej, niezależnie od siebie podjęte decyzje przez rząd i bank centralny. Rząd i bank centralny są autonomicznymi graczami i ten mechanizm koordynacji często wyjaśnia się za pomocą teorii gier. Alternatywny model koordynacji zakłada zupełnie inną regułę niż układ autonomicznych i niezależnych zachowań. Zakłada mianowicie regułę współpracy i instytucjonalnej zgody pomiędzy bankiem centralnym i rządem i w Polsce znajduje umocowanie w ustawie o Narodowym Banku Polskim. Artykuł 3 tej ustawy stanowi: podstawowym celem działalności NBP jest utrzymanie stabilnego poziomu cen i uwaga, przy jednoczesnym wspieraniu polityki gospodarczej rządu, o ile nie ogranicza to podstawowego celu NBP. Widzimy więc, że w myśl tej reguły najpierw dochodzi do uzgodnienia założeń lub operacyjnych przedsięwzięć w dziedzinie polityk fiskalnej i pieniężnej, a dopiero później są podejmowane konkretne, już uzgodnione decyzje. Mamy więc w tym przypadku do czynienia z koordynacją ex ante.
To już było wspomniane, że historycznie dominował konstytucyjny model koordynacji ex post, mimo tego, że ustawa o NBP uchwalona została, tak jak i konstytucja, w 1997 roku. W polityce makroekonomicznej akcent był położony na niezależną politykę pieniężną, niezależnego Narodowego Banku Polskiego. Przez 3 dekady polskiej transformacji stopy procentowe kształtowały się znacznie powyżej zera i nic nie wskazywało na to, że Polska może stanąć w obliczu fenomenu pułapki płynności. Do czasu, aż pojawił się w marcu 2020 nieoczekiwany zewnętrzny szok wirusowy. Władza monetarna i fiskalna stanęła przed nieznanym. Działania w Polsce zostały podjęte szybko, sprawnie i w znacznej skali. Zaniechano tradycyjnego modelu koordynacji ex post, a integrację polityki fiskalnej i pieniężnej oparto na współpracy i instytucjonalnej zgodzie Narodowego Banku Polskiego i rządu dotyczącej wyboru metod i instrumentów mających na celu ograniczenie negatywnych skutków kryzysu. Z jednej strony rząd uruchomił program fiskalny o znacznej skali, nakierowany głównie na ochronę miejsc pracy, a z drugiej strony Narodowy Bank Polski poluzował politykę pieniężną i tym samym zapewnił płynność w systemie gospodarczym niezbędną do sfinansowania wydatków fiskalnych. Chcę podkreślić, że w innym wariancie koordynacji, czy też kooperacji, tak szeroki program wsparcia byłby po prostu niemożliwy. Oprócz standardowych instrumentów polityki pieniężnej, Narodowy Bank Polski uruchomił dodatkowe i niestandardowe już instrumenty luzowania pieniężnego. Przede wszystkim w postaci skupu na rynku wtórnym obligacji skarbowych i papierów dłużnych gwarantowanych przez Skarb Państwa. Wprowadził również inne instrumenty, kredyt wekslowy, uwolnił tzw. bufor ryzyka systemowego, ale w świetle wcześniejszych wyjaśnień dotyczących istoty pułapki płynności, taka reakcja NBP-u staje się logiczna. No bo jeżeli w pułapce płynności ustał popyt na obligacje ze strony podmiotów sfery realnej, to w to miejsce wszedł bank ze swoim popytem na obligacje skarbowe. Czyli jakby te dwie kwestie, charakter reakcji banku centralnego skojarzony z pułapką płynności, wyjaśnia i uzasadnia taki, a nie inny rodzaj reakcji. I w tym kontekście rodzi się pewna już końcowa konkluzja. Ważną sprawą jest wysokość długu, w tym i długu publicznego. To jest ważna sprawa. Ale równie ważną sprawą jest to, kto jest wierzycielem i to, kto jest wierzycielem państwa. Czy wierzycielem są podmioty krajowe czy zagraniczne?
Czy wierzyciel jest, jeśli tak mogę powiedzieć, łaskawy i baczy na sytuację dłużnika, czy też jest bezwzględny? Niewątpliwie Narodowy Bank Polski należy do wierzycieli łaskawych. I to jest właśnie ta wartość dodana wynikająca z koordynacji w ramach reguły zgody instytucjonalnej. Jedno zdanie jeszcze na koniec. Mianowicie prześledziłem główne ratingi na wczoraj, które są formułowane przez liderów firm ratingowych Moody's, Standard & Poor's oraz Fitch. Wszystkie zawierają się na wczoraj w klasie A i w każdym przypadku z perspektywą stabilną. Dziękuję za uwagę i szczęść Boże.